Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym NR Flashu. 29 września, ostatni NRFlash w tym miesiącu. Następny już będzie 6 października. No dobra, zobaczmy, co tam się stało. No było kilka ciekawych rzeczy, między innymi odbył się nowy stan talerza, mieliśmy Tokyo Games Show, ale żeby Was nie zanudzać grami o chińskich bajkach, raczej tylko będę mówił o tym, co mnie tam zainteresowało i co mi się rzuciło gdzieś tam w oczy. No przede wszystkim Kojima zapowiedział kolejną grę, Physint, jeżeli to się tak czyta, chyba Physint. Natomiast wszystkich, którzy, znaczy plotki krążą takie, że to będzie gra, która będzie takim troszkę odpowiedzią na Metal Gear Solid, zobaczymy. Nic poza plakatem nie udostępniono, poza pokazem jakby takiej trochę technologii Niantic Spatial. Natomiast powiem Wam tak, no ciekawy jestem, ale poczekamy na to jeszcze trochę. Kojima zapowiedział, że gra prawdopodobnie najwcześniej pojawi się w 2030 roku, także jeszcze kupa czasu. I z tego, co gdzieś czytałem, że będzie to gra, która pojawi się już na PlayStation 6, a to oznacza, że Sony już pracuje od jakiegoś czasu na PlayStation 6. No i to zresztą chyba nie jest żadną tajemnicą, no i że właśnie ta gra pojawi się na PlayStation 6. No i pokazano jeszcze Odd Knock, teaser taki, no powiedzmy te teasery od Kojimy to takie pokazują mniej niż więcej, natomiast wygląda to całkiem spoko. Ja tam każdy jakiś tam horror chętnie, chętnie łyknę, a już od Kojimy to na pewno. Natomiast wygląda to naprawdę intrygująco, postacie świetnie, świetnie wyglądają, naprawdę ich mimika to jest coś niesamowitego. Chyba nawet lepiej to wygląda niż w Hellblade'zie, także jest tutaj naprawdę coś będzie, myślę, ciekawego. Natomiast nie pamiętam, czy oni podali już datę premiery, ale chyba nie. Nie. Natomiast są jakieś tam takie historie, że to ma być właśnie powrót do pomysłu, który pojawił się w PT i gra jakby troszkę ma nawiązywać do tego. No zobaczymy. Dobra wiadomość dla fanów Mafii. Mafia jak to Mafia. Była ten ostatnia The Old Country, trochę podzieliła graczy. Jedni uważali, że gra trochę taka za krótka, że za tą cenę powinna być dłuższa, że to jest taki trochę singielek. Kiepska walka na noże, z tym akurat się zgodzę. No ale słuchajcie, gra się sprzedała w 1 200 000 kopii i w zasadzie Hangar 13 dostało już zielone światło na stworzenie kolejnej Mafii, więc ja myślę, że kolejna Mafia W którymś momencie się oczywiście pojawi. No ja powiem Wam tak, mi się Mafia podobała, recenzję możecie zobaczyć na moim kanale. Ja uważam, że nie jest to zła gra, jest to powiew takich tytułów z dawnych czasów, kiedy były bardzo mocno z bardzo dużym naciskiem na singiel i mam wrażenie, że Mafia The Old Country to jest troszkę taka mafia nawiązująca do pierwszej mafii, gdzie owszem miasto było otwarte, ale służyło nam jedynie do przemieszczania się, natomiast niewiele tam zajęć poza jazdą po mieście było. I tu jest podobnie. I ja uważam, że to akurat wyszło całkiem spoko i uważam, że jest tytuł warty sprawdzenia dla każdego fana Mafii. No dobrze, odbył się też stan talerza. Będę tak troszkę chaotycznie tutaj mówił, bo nie mam tego jakby po kolei, gdzie pokazano chyba długo oczekiwany trailer Marvel Wolverine. Wolverine, powiem, Wolverine. Ja mówię Wolverine, bo tak się mówiło kiedyś, Wolverine. Powiem tak, ten pokaz jakoś mnie specjalnie nie zachwycił. Mówiłem o tym na streamie. Taki ten trailer jest trochę za bardzo kolorowy. Wydaje mi się, że znaczy, wiecie, moje wyobrażenie o Wolverinie jest jeszcze z lat 90., także ono się może już dzisiaj zmieniło, znaczy na pewno się zmieniło, ale spodziewałem się, że ten trailer będzie raczej taki jakiś brudny, brutalny, trochę jak pamiętam taką fajną trzyczęściową serię, która pojawiła się w Polsce, gdzie był Spider-Man i Wolverine i Wendigo chyba. Tam chyba to było rysowane, o ile dobrze pamiętam, przez Todda McFarlane'a. Takim ciężki, mroczny klimat. I spodziewałbym się, że właśnie tutaj będzie podobnie, a dostaliśmy takiego trochę kolorowego, Fortnite'owego, wydaje mi się, Wolverina. Fakt faktem jest tam niby to dosyć krwawe, ale takie, ta brutalność jest taka, no nie jest taka dosadna, mam wrażenie. Znaczy jest pokazane, jak tam kolesiowi w ogóle japy wbija tutaj, ale to takie jest, nie wiem jak to powiedzieć, ugrzecznione, tak bym to nazwał. Także powiem Wam, że zobaczymy, co z tego będzie. No na razie też ciężko powiedzieć, co to w ogóle będzie za gra, bo fragment rozgrywki, który tam pokazali, to głównie opierał się na jakiejś cutscence, czy też skrypcie, gdzie faktycznie wykańczał jakiegoś typka. Był tam nieduży fragment, jak idzie tak po jakimś tam, nie wiem co to było, no jakiś tam targu, ale tam grafika była właśnie, znaczy oprawa, gra była pokazana jakby z rzutu izometrycznego, więc trochę nie wiem czego oczekiwać, co to będzie w ogóle. I powiem Wam, że no na razie jestem jakiś taki trochę zmieszany, bo trochę nie wiem, czego oczekiwać od tego Wolverina. Chyba trochę czego innego się spodziewałem, to na pewno. Ale ja pewnie jestem w mniejszości, bo dzisiaj pewnie komiksy z Rosomakiem pewnie oddają, znaczy gra pewnie oddaje ten klimat Rosomaka z trailera gry i pewnie to jest bardziej, jeszcze sobie raz to odpalę, ale i pewnie tak to wygląda. Ja jestem po prostu jakby, wiecie, trochę gdzieś tam z czasów, kiedy to trochę inaczej wyglądało, tak? Może i tak. Natomiast no, jest to kilka rzeczy jest na pewno fajnych, ma ten żółty kostium, to jest spoko. Walka przynajmniej tutaj w kilku miejscach wygląda nieźle faktycznie. No, zobaczymy, czy to jest w ogóle gameplay, bo ja mam wrażenie, że czasami to jest po prostu jakaś prerenderowana sekwencja, a nie fragment gameplayu, ale może się mylę, zobaczymy. Natomiast dużo jest tutaj takich filmowych elementów, jakichś zbliżeń, tutaj tego, dlatego uważam, że to chyba nie jest filmowa, znaczy, że to nie jest typowy gameplay. No ale zobaczymy, no. Na razie jestem trochę taki, trochę nie wiem, czego oczekiwać. No, w każdym razie zobaczymy, co to będzie. Na Tokyo Game Show zapowiedziano, właściwie to na RGG Summit, zapowiedziano nową wersję Yakuzy. Uhu! Trzy osoby w Polsce się ucieszyły, między innymi ja. Powraca Yakuza trójka w wersji Kiwami. I powiem tak, akurat Yakuza 3 to była Yakuza nowej generacji, bo to była pierwsza Yakuza, która pojawiła się na PlayStation 3 i ona już wyglądała srogo wtedy na swoje czasy. Natomiast sens wydania Kiwami jest jak najbardziej tutaj zasadny, z tego względu, że no, gra się troszkę też już zestarzała, była ekskluzywem na PlayStation 3 przez pewien czas, no a teraz będziemy mogli zagrać już na nowych konsolach w nowej oprawie. Wygląda to fajnie, natomiast warto pamiętać, że Yakuzy od 3 do części 5 to części, które zaczynają być coraz większe i potężniejsze. Absurdem już jest część chyba piąta, gdzie chyba do, nie pamiętam ile, ale tam żeby to wymaksować, to kilkaset godzin trzeba zrobić, także, a trójkę pamiętam, że też się porządnie umęczyłem, bo mam platynę z trójki. Także to jest to gra już, która naprawdę ma bardzo, bardzo rozbudowane te wszystkie elementy, powiedzmy minigierek, tak? Natomiast ja się cieszę ogólnie. Zapowiedziano też jakiś tutaj dodatek, znaczy to będzie jakby Dark Ties, który będzie troszkę rozwijał historię Yakuzy trójki, spoko. No i fajnie, fajnie. Ja tam się cieszę, zobaczymy, co z tego będzie. Na pewno zagram, na pewno recenzja Yakuzy trójki Kiwami się pojawi, bo ja jestem wielkim fanem, jak wiecie, i na pewno zagram z wielką, z wielką chęcią. Znaczy to jest, powiem Wam, że te Kiwami to też jest dla mnie bardzo fajny taki moment, kiedy mogę jeszcze raz zagrać, bo mi się nie chciało w oryginalne grać Yakuzy z PlayStation 3 jeszcze raz na przykład, a w Kiwami chętnie sobie zagram. Także zobaczymy, czekamy na Yakuzę trójkę. Dziwna wiadomość, słuchajcie, od jednego z... Tak, to jest na razie plotka, ale słuchajcie, krąży informacja, że Electronic Arts zostanie wykupione za kwotę, uwaga, jaką? 50 miliardów dolarów. To taka mała kwota, jakbym miał, to bym może wykupił sobie ze dwa Electronic Arts. Nie do końca wiemy, kto ma to kupić i kto ma przejąć. Natomiast no, ciekawa sprawa, jeżeli EA, myślałem, że EA jest raczej taką firmą, która będzie jednym z tych wielkich firm, które no, gdzieś tam zbierają te mniejsze firemki pod swoje skrzydła, a tu widać, że EA nawet też ma, no EA, powiedzmy sobie szczerze, niezależnie od tego, co myślicie o ich grach, to jest to łakomy kąsek, bo tam są licencje na te wszystkie gry sportowe i to myślę jest chyba najważniejsze. I Battlefield też nadchodzący, Mass Effect jeszcze. Także jest tam kilka naprawdę srogich licencji i gier, które są już w produkcji, ale chyba najwięcej, najbardziej lukratywne wydaje się tutaj być tak jakaś FIFA, pewnie Madden w Stanach Zjednoczonych, no i oczywiście nie wiem, czy NBA jeszcze wychodzi, NHL, ale jeżeli tak, no to faktycznie firma, która to kupi, na pewno będzie starała się wykorzystać te licencje, jeżeli one też przy kupowaniu firmy przejdą na nowy podmiot. Zobaczymy. W każdym razie czekamy do kolejnego tygodnia, znaczy do końca tego tygodnia ma być jakieś potwierdzenie. Zobaczymy, czy EA zostanie sprzedane. No, byłaby to naprawdę dosyć, powiem Wam, no, dosyć spora informacja. A, mamy tutaj, kto by chciał przejąć, jakiś Public Investment Fund z Arabii Saudyjskiej. No tak, <laughs> tam sobie mogą pozwolić. No. Pewnie dla nich kupno EA to jak splunąć. No zobaczymy. Tak sobie patrzę, ta firma, słuchajcie, dochody Public Investment Fund z Arabii Saudyjskiej 941, nie wiem, czy to są biliony, czy miliardy, bo to jest po angielsku bilion dolarów, słuchajcie. <laughs> No, mógłby się ze mną tutaj ten szejk podzielić 1%, nie pogniewałbym się, <laughs> albo nawet 100%. <laughs> Także mogą sobie pozwolić na takie zakupy. Zobaczymy, co tam z tym EA dalej będzie. Zapowiedziano też remaster nowego, pierwszego Deus Exa.
Powiem Wam tak, wygląda to źle. Znaczy ja wiem, że wielu z Was ma ogromny sentyment do Deus Exa i ja też mam sentyment do Deus Exa, ale przyznam szczerze, że wolałbym remake niż remaster, bo no powiedzmy sobie szczerze, wygląda to mocno, mocno według mnie średnio i ja to raczej mnie nie zachęciło do tego, żeby zagrać. To jest trochę tak jak z remasterami ostatnich Tomb Raiderów. One tak wyglądają, że tam no, to niby jest lepiej, ale przyznam szczerze, że jak patrzę na to, to wolę zagrać w oryginał, który jest po prostu równomiernie brzydki, a nie, że tutaj postacie są ładne, a tu nadal są brzydkie. I mam podobny taki vibe właśnie tutaj z tym Deus Exem, że to takie jest trochę nie wiadomo, po co to powstało tak naprawdę, bo na pewno na sieci są fantastyczne mody, które dopakowują Deus Exa, który wygląda naprawdę fajnie i nie ma sensu kupować oficjalnego remastera, a co innego jakby naprawdę zrobili remake, który naprawdę wtedy miałby to sens, bo gra już naprawdę się zestarzała, no jednak trochę czasu minęło od momentu premiery, tak, Deus Exa. Natomiast no, przyznam szczerze, że to, co zobaczyłem, zupełnie mnie to jakoś nie powaliło. No i na koniec, słuchajcie, gorzka piguła. Microsoft przedstawił ceny za Xbox rog Ally. No nie jest tanio, słuchajcie, nie jest tanio. Tańsza wersja, czyli ta zwykła, kosztuje 2600 zł. Będzie kosztowała 2600 zł. Już można robić przedsprzedaż, a słuchajcie, ta droższa, czyli ROG Xbox Ally X, kosztuje 3800 zł za handhelda. 3800 zł. Ojej. Tutaj ktoś zauważył ciekawą rzecz, bo ogólnie to możecie już sobie zrobić, jak macie za dużo pieniędzy, to możecie zrobić preorder na sklepie Asusa i możecie dla mnie też zrobić już. Możecie dla mnie też zrobić. <laughs> Chętnie, chętnie w prezencie przyjmę. Natomiast słuchajcie, ten droższy model, znaczy obydwa te modele, tutaj ktoś zauważył, że mają w nawiasie 2025 i jest to możliwe, że kupicie sobie za 3800 rog Ally X, a w 2026 wyjdzie wersja, która będzie wznowiona. Coś tam poprawią, coś dodadzą, może coś odejmą. Także ja powiem Wam, że na Waszym miejscu chyba bym się wstrzymał troszkę. Może do 2026 roku, bo faktycznie wygląda na to, że będzie nowa wersja rog Ally X z 2026 roku. No zobaczymy, no tak obstawiam, tak? No bo po co ten rok podawać tutaj? Jakiś tutaj powód tego jest. Natomiast zobaczmy, jakie mamy tutaj Znaczy to już mówiłem, ale zerknijmy sobie, co dostajemy za te 3800 zł. Mamy tutaj Ryzena AIZ2 Extreme, kartę graficzną Radeon, 24 GB RAMu, 1 TB dysku NVMe, no, tam ekran jest 7 cali Full HD. No, powiem Wam, że ta cena jest no droga, droga. W tańszej wersji mamy gorszy procek, bo mamy Z2A i mamy 16 GB pamięci, tu mieliśmy 24, no i oczywiście mniejszy dysk o połowę, bo tam był w droższej jest 1 TB, tu mamy 512 GB. Zastanawiam się, czy jest coś tutaj w tym sprzęcie, co usprawiedliwiałoby tak wysoką cenę. Tak się zastanawiam. Znaczy ja spodziewam się, że faktycznie no to będzie, bo Asus ogólnie jest znaną firmą, która robi naprawdę dobry sprzęt. To na pewno. W połączeniu oczywiście z Microsoftem myślę, że to będzie sprzęt, który będzie naprawdę mocarny i fajnie wykonany. No ale powiem Wam, cena jest no wysoka, wysoka. Nie wiem, dajcie znać, kto z Was kupuje, bo też jestem ciekawy, bo to powiem Wam, że za to możecie już mieć PlayStation 5 spokojnie, nie? Za takiego roga. No ale patrzę, czy tutaj są jakieś właśnie takie bardziej ciekawe informacje. Bateria 60 Wh, ok. Zasilanie 60, znaczy ładowarka 65 W to jest chyba taka jak w Steam Decku, nie pamiętam, jaka jest w Steam Decku, szczerze mówiąc, ale wydaje mi się, że podobna, albo troszkę, troszkę mocniejsza. Ekran ma 120 Hz, no to akurat spoko. Procek 2,8 GHz, no słuchajcie, procek, znaczy w tym słabszym sprzęcie 2,8 GHz procek czterordzeniowy, 8 wątków, a w tym mocniejszym, nie pamiętam, jaki tam był, tam był mocniejszy ten procek, miał lepsze tanie, ale widzę, że tutaj nie ma informacji na ten temat. No, dziwne, na stronie Asusa nie ma informacji, jaki jest dokładnie procek. Wow, to chyba niedobrze, że nie ma, bo ja bym chyba jednak chciał zobaczyć, czy wydając 3800 zł, 700 zł, to mam faktycznie coś lepszego. No nieważne. W każdym razie no dajcie znać, kto z Was kupuje Asus rog Ally. Drogo, drogo, drogo. No ale zobaczymy. Zobaczymy, czy na ulicach ludzie będą grać na Asus rog Ally. Ja tam powiem Wam, że niby ta mobilna konsolka, ale głównie wszyscy grają w domu. <laughs> Nikt tego na dwór nie wynosi. Czy tam w tramwaju nie gra, bo by go skasowali. Szczególnie za takiego rog Ally'a. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o wieści dziwnej treści z tego 3800 zł. No. To jeżeli chodzi o tyle wieści dziwnej treści z tego tygodnia. Cóż w tym tygodniu szykuję, słuchaj ta. Już sobie otwieram mój kajet.
Ojej, dobra, mam do zrobienia recenzję Silent Hilla. Jeżeli oglądacie ten odcinek wcześniej, nie o 17, to znaczy, że pewnie Silent Hilla próbuję wepchnąć dzisiaj na godzinę 17. Nie wiem, czy to mi się uda. Jeżeli mi się to nie uda, to recenzja pojawi się po prostu jutro. Co jeszcze planuję? <laughs> No właśnie, coś na sobotę trzeba było fajnego zrobić. A trochę jeszcze nie wiem co. Właśnie nie wiem. Znaczy mam do zrobienia recenzję Fira trójki, recenzję po latach, którego faktycznie skończyłem i mam go zrobionego i możliwe, że się za to wezmę. I pewnie, aha, no i będę miał kolejny, możliwe, że zrobię kolejny stream z nagrodami, jak ostatnio był z nagrodami, gdzie rozdawałem Gundamy. Tym razem zrobiłbym podobny stream, tylko nie będą Gundamy, tylko będą Transformery, czyli lepsze. Do rozdania by były Transformerki. Także możliwe, że taki stream też w którymś dniu zrobię, zwłaszcza że ostatnio wczoraj żeśmy się widzieli na streamie z nowego God of War'a. No a jeżeli stream by był o Transformerach, no znaczy z rozdawaniem Transformerów, no to też chciałbym dobrać jakąś grę, która jest tematycznie związana z Transformerami. I przyznam szczerze, że tamte gry Transformery, no to było tak średnio. Była jakaś taka gra, która zrobiła Platinum Games, ale to było takie cel shadingowa grafika i to mi średnio podchodziło. Chyba najlepsze gry o Transformerach, jakie były, to Fall of Cybertron i War of the Cybertron, o ile dobrze pamiętam, bo one były takie naprawdę spoko. One chyba na PlayStation 3 się pojawiły. Także jakoś tam grę wybiorę. Możecie napisać, jaka według Was jest najlepsza gra o Transformerach. Nie musi, z dowolnej konsoli, tak? Wiem, że na PlayStation 2 była też niezła gierka o Transformerach, ale akurat w nią nie grałem. Dajcie znać, to może coś tutaj dobiorę. Dobra, 20 minut, za długo, powinienem skracać te NRFlesze. To tyle, to tyle. Pozdrawiam nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrybowania lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy NRGeekowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.